Schronisko. Scott był samotnikiem. Odkąd skończył 30 lat, większość czasu spędzał w górach z dala od ludzi. Było coś kojącego w ich dzikiej potędze, coś, co pozwalało mu zapomnieć o problemach z przeszłości. Ostatnio jednak coraz bardziej pociągały go miejsca, których nie znajdowało się na mapach, gdzie nikt rozsądny nie postawiłby stopy. Tym razem jego celem było opuszczone schronisko wysoko w górach Preikestolen. Natrafił na wzmiankę o nim w starym przewodniku turystycznym, gdzie opisano je jako miejsce zamknięte z powodu trudnych warunków i braku zainteresowania. W rzeczywistości jednak krążyły pogłoski, że to niepogoda wygnała stamtąd ludzi. Nikt nie mówił głośno, co się tam wydarzyło, ale lokalni mieszkańcy unikali tematu, jakby samo wspomnienie było niebezpieczne. Scott był inny. Historie o dziwnych miejscach go fascynowały. Lubił myśleć, że to tylko ludzkie przesądy, którymi można się bawić. Gdy usłyszał o schronisku, postanowił odnaleźć je i spędzić tam kilka dni, dokumentując wyprawę. Pogoda dopisywała. Śnieg skrzypiał pod jego butami, a powietrze było mroźne, ale rześkie. Z lekkim plecakiem i mapą w ręku Scott czuł ekscytację, jakiej dawno nie doświadczył. Po kilku godzinach marszu znalazł się na mniej uczęszczanym szlaku. Mgła zaczynała się podnosić, a drzewa rzedniały. W oddali dostrzegł budynek. Wyglądał dokładnie tak, jak go sobie wyobrażał. Stara drewniana konstrukcja, częściowo zawalona, otoczona ciszą. Przed wejściem widniały ślady w śniegu, ale były na tyle rozmyte, że nie potrafił określić, jak dawno je zostawiono. Drzwi były uchylone. Scott wszedł do środka. W środku panował zaduch i chłód, ale to, co przykuło jego uwagę, to cisza. Absolutna, przytłaczająca cisza. Nawet jego oddech wydawał się dziwnie tłumiony. Pierwsza noc minęła spokojnie. Scott zapisał w notatniku, że budynek wydaje się stabilny, choć niechlujny. W kuchni znalazł kilka zardzewiałych garnków, a w jednej z szafek stare puszki z jedzeniem. W salonie zauważył starą księgę gości, której ostatni wpis pochodził z 1998 roku. Nie mogę spać. Słyszę dźwięki, jakby ktoś chodził na górze, ale wiem, że nikogo tu nie ma. Jeśli to czytasz, upewnij się, że nie zostaniesz na noc. Scott tylko się uśmiechnął. Miał zostać 3 noce. Rankiem obudził go dźwięk wiatru uderzającego w ściany schroniska. Gdy spojrzał przez okno, zobaczył mgłę gęstszą niż kiedykolwiek. Nie był w stanie dostrzec nawet drzew stojących kilkanaście metrów od budynku.
Postanowił spędzić dzień na eksploracji wnętrza. Znalazł zamknięte drzwi na końcu korytarza. Klucz wisiał na gwoździu obok. Gdy je otworzył, poczuł zimne powietrze, jakby ktoś właśnie uchylił okno. W środku było ciemno, ale w świetle latarki zobaczył rozrzucone ubrania, koce i plecak. Plecak wyglądał dziwnie nowo, zdecydowanie nie mógł leżeć tu od lat. Przejrzał jego zawartość. Notatnik, kilka batonów energetycznych i mapa. Notatnik był częściowo zniszczony, ale na ostatnich stronach widniały dziwne zapiski. Nie jestem sam. Słyszę, jak ktoś woła moje imię. Nie wiem, czy to wiatr, czy coś innego. Nocą czuję, jak coś porusza się obok mnie. Jeśli to znajdziesz, nie wchodź na górę. Scott poczuł dreszcz na plecach, ale ignorował go. Po południu zaczął słyszeć dziwne odgłosy. Kroki, które urywały się tuż za rogiem, szuranie, jakby coś przesuwało się po podłodze. Za każdym razem, gdy sprawdzał, nikogo nie było. Scott obudził się w zimnym, pustym pokoju. Jego sen był niespokojny, pełen mrocznych snów o białych, zimnych korytarzach i cieniach, które podążały za nim krok w krok. Po przebudzeniu poczuł nieprzyjemne uczucie niepokoju, które nie opuszczało go od pierwszej nocy. Znowu zerknął przez okno. Mgła była gęsta jak nigdy wcześniej. Widoczność nie przekraczała kilku metrów. Wstał i rozciągnął się. Zaczął rozmyślać o swoich kolejnych krokach. Miał w planach spędzić tutaj jeszcze jeden dzień, ale po przeczytaniu zapisków w plecaku coś w nim się zmieniło. W szczególności te słowa z notatnika, które wypaliły mu się w pamięci. Nie wchodź na górę. Zatrzymał się w pół kroku, wspominając te słowa. Na początku traktował je jak głupie ostrzeżenie, ale teraz czuł, jakby te słowa były jak mroczna klątwa wypowiedziana przez kogoś, kto sam tego nie przeżył, ale wiedział, co to znaczy. Coś w tym budynku było nie tak. Zdecydowanie nie wchodził na górę. Jego ręce drżały, kiedy sięgnął po latarkę, a dźwięk przesuwającego się klucza w zamku rozbrzmiewał w ciszy jak wyrok. Słowa z notatnika zaczynały nabierać wagi. Coś czekało na niego na górze. Czy ktoś inny też tam był? Zaczął chodzić po parterze, sprawdzając pomieszczenia. Znalazł kilka starych map na ścianach, opustoszałe zimne pokoje, których nie zapisał w swoim dzienniku. Pojawił się jednak dźwięk. Cichy, przerażający szum dochodzący z góry, jakby coś ciężkiego, poruszanego przesuwało się po podłodze. Zatrzymał się w martwej ciszy, próbując wychwycić, co to było, ale znowu nic. Puste, głuche korytarze. Jego serce biło szybciej. Nie wchodź na górę.
Znowu te słowa pojawiły mu się w głowie. Po chwili stwierdził, że jeśli chce mieć jakąkolwiek szansę na spokój, musi przejść przez resztę budynku i znaleźć odpowiedzi. Mimo ostrzeżenia w głowie, nie mógł oprzeć się przeczuciu, że coś musiał odkryć. Coś, co wytłumaczy ten dziwny niepokój. Czuł, że nie znajdzie spokoju, dopóki nie sprawdzi, co się kryje na górze. Wrócił na chwilę do swojego pokoju. Na stole leżał notatnik. Spojrzał na słowa, które wciąż go dręczyły. Wstrzymał oddech, spoglądając na klucz, który leżał w jego ręce. Przekroczył próg na górę. Drzwi, które wcześniej były zamknięte, teraz były uchylone. Dźwięk trzeszczącej podłogi w korytarzu wydawał się głośniejszy niż zwykle. Wszedł powoli i ostrożnie. Kiedy dotarł do ostatnich drzwi, poczuł coś, czego nie potrafił wyjaśnić. Zimny dreszcz, który przeszył go od stóp do głowy. W pokoju było ciemno, ale w rogu dostrzegł coś, co z początku wyglądało jak cienka mgła. Im bliżej podchodził, tym bardziej ten cień stawał się wyraźniejszy, niemal materialny. Potem usłyszał głos.
Zawsze wracają.
Poczuł, jak nogi zaczynają drżeć. Otworzył powoli drzwi. Za nimi nie było niczego. Zmrożona przestrzeń. Na podłodze jednak leżały stare, porozrzucane fotografie. Na jednym zdjęciu był on sam, a na drugim ten sam obraz, ale był tam ktoś. Ktoś, kto wyglądał dokładnie jak on, z tym samym ubraniem, ale o martwych oczach. A potem drzwi zamknęły się same. Scott obudził się w swojej sypialni, chociaż nie pamiętał, jak wrócił do łóżka. Nie pamiętał, kiedy drzwi zamknęły się za nim. Poczuł ból głowy, jakby coś próbowało się przecisnąć przez jego umysł, przywrócić wspomnienia, które zdawały się nieosiągalne. Zerknął na zegarek, była godzina 3:15 w nocy. Po chwili zrozumiał, że wcale nie spał tak długo, jak sądził. Wstając, usłyszał coś, co wydało mu się dziwnie znajome. Cichy szum, który zaczął narastać. Powtarzał się co kilka minut. Cień w korytarzu, którego nie mógł wyjaśnić, odbijał się na ścianach w dziwny sposób. Podszedł do drzwi. Były otwarte. Powoli wyszedł na korytarz, gdzie poczuł tę nieprzyjemną, lodowatą mgłę, która rozprzestrzeniała się w powietrzu. W oddali słychać było kroki, szybkie i niewyraźne, jakby ktoś chodził w kółko po schodach. W ciemności zobaczył coś, co nie miało prawa tam być. Na końcu korytarza stała postać, zasłonięta cieniem. Choć była daleko, poczuł jej obecność, jakby to coś patrzyło na niego. Nie wchodź na górę.
Te słowa powtarzały się w jego głowie jak złośliwa mantra. Ale nie mógł się powstrzymać. To, co widział, nie miało sensu, ale to było tak realne, że nie miał wyboru. Zaczął iść w stronę schodów. Z każdym krokiem serce biło mu szybciej, a zimny dreszcz przeszywał jego ciało. Podszedł do klatki schodowej. Schody były w stanie ruiny. Drewno zgnite, pokruszone, jakby ktoś stąpał nimi latami. W ciemnościach dostrzegł coś, co przypominało zapomnianą rękę, wyciągającą się z cienia na pierwszym stopniu. Nagle poczuł, jakby był obserwowany. Coś stało na szczycie schodów. Czuł na sobie wzrok tej istoty, ale nie odważył się spojrzeć w górę. Zatrzymał się. Z cienia wysunęła się para oczu, które błyszczały w ciemności. To nie były ludzkie oczy. Były zimne, nieludzkie, pełne mrocznej pustki. Wtedy usłyszał głos. Głos nie należący do nikogo. Był głęboki, metaliczny, pełen jakiegoś nieodgadnionego bólu.
Wiem, że wrócisz. Zawsze wracasz.
Odsunął się w panice, ale coś przyciągnęło go do schodów. Oczy nie spuszczały z niego wzroku. Z przerażeniem spojrzał w górę. Schody były puste. Coś zaczęło się dziać z powietrzem, jakby z każdą chwilą stawało się gęstsze i zimniejsze. Scott poczuł, jakby coś wciągało go w stronę góry. Nagle z nieznanego powodu stracił przytomność. Scott obudził się na zimnej podłodze. Gdy otworzył oczy, nie był w schronisku. Całe jego ciało było sztywne, a palce drżały z chłodu. Rozejrzał się wokół. Był w pomieszczeniu, którego nie rozpoznał. Nie pamiętał, jak się tu znalazł, ale coś mu mówiło, że nie powinien być w tym miejscu. Zauważył coś na stole. Był tam stary dziennik, którego nie widział wcześniej. Strony były wysmarowane czymś dziwnym, a na jednej z nich widniało zdanie, które rozgrzało krew w jego żyłach. Jeśli tu jesteś, już nigdy nie wyjdziesz. Zerknął w stronę drzwi. Były zamknięte na klucz. W pomieszczeniu panowała martwa cisza, ale podświadomie czuł, że nie jest sam. Cień w rogu pokoju poruszył się nagle, a w powietrzu pojawił się zapach czegoś gnijącego. Poczuł, jak lodowaty strach zstępuje na niego. Jego serce zaczęło bić coraz szybciej. Postanowił sprawdzić, czy drzwi są rzeczywiście zamknięte. Zbliżył się do nich, przekręcił klucz, ale drzwi nie ustąpiły. Zatrzymał się w pół kroku, gdy z oddali usłyszał cichy, niepokojący dźwięk, jakby ktoś szurał czymś po podłodze. Podszedł do okna, ale nie było żadnej widoczności. Ciemność otaczała go ze wszystkich stron. Poczuł, że nie tylko przestrzeń się zmienia, ale i czas, jakby coś w tym miejscu blokowało naturalny przepływ dni. Był w tym pomieszczeniu już od kilku godzin, a czas upływał bezsensownie. Nagle znów usłyszał głos. Tym razem bliżej.
Zawsze wracasz.
Scott nie wiedział, czy to echo, czy coś innego, ale czuł się coraz bardziej jak więzień. Z jego ust wydobył się przerażony krzyk, ale nie usłyszał go sam. W odpowiedzi z ciemności wyłoniły się postacie, jakby z samego mroku, wyciągające ręce, by go pochłonąć. Nie wiedział, czy to realne, czy tylko wytwór jego zmysłów, ale coś zaczęło go przyciągać, popychając go w stronę drzwi. Nie był w stanie się opanować. Zbliżył się do zamkniętych drzwi, które wcześniej wydawały się solidne i pewne, ale teraz coś się zmieniło. Coś zmusiło go do otwarcia. Zawiasy zaskrzypiały jakby w odpowiedzi na jego myśli, a drzwi zaczęły ustępować, odsłaniając mroczną, pustą przestrzeń. Zanim zdążył się opamiętać, poczuł, jak jego ciało samo rusza do przodu, a wzrok przyciągnął go ku wnętrzu. Kiedy przekroczył próg, zdał sobie sprawę, że nie stoi na ziemi. Nic nie było stałe. Powietrze wokół niego było mgliste i pulsujące. Z każdą chwilą ziemia pod jego stopami zaczynała się zapadać. Zawrócił, ale czuł, jak coś nie pozwala mu wrócić. Zgubił orientację. I wtedy to zobaczył. Z ciemności wyłaniały się nie postacie, ale kształty, które poruszały się na granicy jego wzroku, cienie, które były zarówno fizyczne, jak i niematerialne. Z każdą chwilą, każdy krok stawał się cięższy, a mgła gęstniała, aż powietrze wydawało się nie do zniesienia. Czuł, jakby sam czas zaginął. Nie było już nic, co przypominałoby logiczny porządek. W tym przestrzennym chaosie, w którym nic nie miało sensu, poczuł obecność tych, którzy byli tu przed nim, tych, którzy zostali zapomniani przez czas. Zrozumiał, że to oni byli tymi, którzy powracali. Ci, którzy zostali zapętleni, nie mogli uciec. Scott wiedział, że nie wyjdzie. Że to miejsce nie ma końca. Ale nie poddawał się. Wiedział, że coś chce go złamać, zmusić do rezygnacji, ale nie zamierzał pozwolić, by miejsce miało nad nim władzę. Wyprostował się i spojrzał w gęsty mrok, gdzie znikły drzwi, które wcześniej otworzył. Czuł, że miejsce go obserwuje. Ściany zdawały się oddychać delikatnie, falując w świetle latarki. Ruszył naprzód, choć każdy krok wydawał się trudniejszy. Korytarz stawał się coraz węższy, jakby ściany powoli zamykały się wokół niego. Powietrze gęstniało, a jego oddech odbijał się echem, które zdawało się dochodzić z różnych stron jednocześnie. Po chwili usłyszał coś jeszcze. Ciche kroki, dopasowane z jego własnymi, ale przychodzące zza jego pleców. Odwrócił się, ale korytarz za nim był pusty. Kroki jednak nie ustały, wręcz przyspieszyły, jakby coś biegło w jego kierunku. Scott zrobił kilka kroków do tyłu, czując, jak jego serce bije coraz szybciej. Wtedy zauważył, że cień rzucany przez jego latarkę nie porusza się razem z nim. Cień był zbyt duży. Miał zarys ramion, które wydawały się zbyt długie, zbyt rozciągnięte, a głowa była przekrzywiona pod nienaturalnym kątem. Kiedy Scott podniósł latarkę, by spojrzeć w tamtym kierunku, światło jakby wsiąkło w ciemność, a cień zniknął.
Zanim zdążył cokolwiek zrobić, podłoga pod jego stopami zadrżała, a ściany zaczęły wydawać niski, przeciągły dźwięk przypominający jęk. Nagle poczuł, jak coś go wciąga, nie fizycznie, ale mentalnie. Wizje zaczęły migotać przed jego oczami. Postacie, które wyglądały jak on, przemierzające ten sam korytarz, ich twarze wykrzywione w niemym krzyku, każdy krok prowadzący ich bliżej czegoś, czego się bali. Nie wchodź na górę. Te słowa znów odbiły się w jego głowie, ale były teraz wyraźniejsze, jakby ktoś szeptał mu prosto do ucha. Scott poczuł, jak jego nogi zaczynają się poruszać same. Nie miał wyboru. Korytarz kończył się drzwiami, które otworzyły się same, gdy tylko się do nich zbliżył. Za drzwiami nie było schodów. Była pustka i ciemność, w której unosiły się ledwo widoczne sylwetki. Jedna z nich odwróciła się w jego stronę. Zbliżyła się, aż Scott mógł dostrzec jej twarz. To był on sam. Jego własna twarz wykrzywiona w grymasie bólu i przerażenia. Sylwetka wyciągnęła rękę, a Scott poczuł, jak chłód przenika jego ciało. Próbował krzyczeć, ale nie wydobył z siebie ani dźwięku. Wszystko znikło w mroku. Po kilku godzinach wybudził się na podłodze w jednym z pokoi. Był spocony, a jego serce biło jak oszalałe. Próbował złapać oddech, ale w powietrzu unosił się dziwny zapach, coś między wilgocią a spalenizną. Rozejrzał się dookoła. Wszystko wyglądało tak samo jak wcześniej, ale nie mógł oprzeć się wrażeniu, że coś się zmieniło. Gdy spojrzał na zegarek, zauważył, że minęło kilka godzin, choć był przekonany, że minęło zaledwie kilka minut. Pamięć wracała powoli. Drzwi i korytarz oraz szept. Czy to był sen? A może coś bardziej realnego? Zaczął szukać wytłumaczenia. W jego głowie brzmiało zdanie. Nie jesteś sam. Nie wchodź na górę. Scott postanowił sprawdzić, czy cokolwiek z jego wizji było prawdziwe. Wrócił do korytarza, ale drzwi, które wcześniej widział, teraz były zamknięte. Klucz wciąż tkwił w zamku, ale kiedy go przekręcił, poczuł opór. Próbował raz jeszcze, ale zamek się zablokował. Wtedy zauważył coś na podłodze. Była to kartka papieru, której wcześniej tam nie było. Podniósł ją i przeczytał wiadomość. Ty też zostaniesz. Scott cofnął się, czując, jak jego serce zamiera. Rozejrzał się, ale był sam. Postanowił wrócić do głównego pokoju, jednak nie mógł pozbyć się uczucia, że coś go obserwuje. Coś, co zna każdy jego ruch. Wiedział, że musi znaleźć sposób, by wydostać się z tego miejsca, zanim straci kontrolę nad sobą raz jeszcze. Ale najpierw chciał dowiedzieć się, co działo się w tym schronisku. Skąd te dziwne dzienniki, obrazy i ślady po ludziach, którzy nigdy stąd nie wyszli?
Scott zrozumiał jedno. To miejsce nie chciało, by ktokolwiek je opuścił. A on był już na granicy szaleństwa. Scott początkowo zamierzał spędzić w schronisku jedynie 3 dni, ale dziwne wydarzenia i niepokojące odkrycia sprawiły, że zmienił zdanie. Czuł, że musi dowiedzieć się, co kryje to miejsce. Mimo że czuł narastający strach, ciekawość go przytłaczała. Jeszcze kilka dni. Powtarzał sobie, próbując przekonać samego siebie, że wszystko, czego doświadcza, ma logiczne wyjaśnienie. Pierwszego dnia jego zmysły zaczęły go zawodzić. Obudził się przekonany, że minęła ledwie chwila od zaśnięcia, ale jego zegarek wskazywał południe. Gdy spojrzał za okno, słońce było wysoko, a światło wydawało się dziwnie przytłumione, jakby ktoś rozwiesił na niebie szary filtr. Dzień dłużył się niemiłosiernie. Każda minuta przypominała godzinę. Scott spędził cały poranek na przeszukiwaniu budynku, ale nic nowego nie znalazł. W końcu wyczerpany, wrócił do łóżka i zapadł w głęboki sen. Śniło mu się, że stoi na skraju lasu. Widzi znajomą ścieżkę prowadzącą do wioski. Powietrze pachniało wilgocią, a w oddali słychać było szczekanie psów. Ruszył w kierunku ścieżki, ale po kilku krokach świat zawirował. Ziemia pod jego stopami zapadła się, a on z krzykiem spadł w otchłań. Obudził się gwałtownie, łapiąc oddech. Był z powrotem w schronisku. Następnego dnia czas zdawał się płynąć inaczej. Ledwie otworzył oczy, a już zastał zmrok. Zdezorientowany spojrzał na zegarek, który wciąż wskazywał tę samą godzinę co poprzedniego dnia. To niemożliwe, pomyślał, ale każde spojrzenie na wskazówki tylko potęgowało jego poczucie zagubienia. Scott postanowił wyjść na zewnątrz i spróbować odnaleźć drogę powrotną. Zabrał swoje rzeczy i wyszedł z budynku. Mgła była tak gęsta, że ledwo widział kilka kroków przed sobą, ale zdołał znaleźć ścieżkę prowadzącą do lasu. Szedł szybko, prawie biegiem, czując narastającą panikę. Po kilkudziesięciu minutach dotarł z powrotem do schroniska. Nie rozumiał, jak to możliwe. Ruszył ponownie, tym razem bardziej uważnie. Zostawiał na drzewach znaki takie jak nacięcia na korze czy drobne kamienie poukładane w stosy. Jednak za każdym razem, gdy dochodził do końca ścieżki, stawał przed znajomym budynkiem. Schronisko wyglądało, jakby czekało na niego, niewzruszone i chłodne. Przez kolejne dni sytuacja tylko się pogarszała. Scott przestał odróżniać dzień od nocy. Mgła zdawała się wnikać do środka, wypełniając każdy zakamarek budynku. Słyszał ciche szepty dochodzące z ciemnych kątów, a czasem wydawało mu się, że widzi ruch w odległych pokojach. Każdej nocy śniło mu się to samo.
Wyjście z lasu, które kończyło się powrotem do schroniska. Z każdym kolejnym snem szczegóły stawały się coraz bardziej niepokojące. Ścieżka była węższa, drzewa gęstsze, a mgła coraz bardziej przypominała sylwetki ludzi dryfujących między pniami. Scott nie wiedział już, ile czasu spędził w schronisku. Zaczął podejrzewać, że jest częścią jakiejś pętli, w której czas i przestrzeń tracą znaczenie. W końcu przestał liczyć dni. Jedyne, co wiedział, to że musi znaleźć sposób na ucieczkę, zanim straci resztki zdrowych zmysłów. Scott coraz bardziej zatracał poczucie rzeczywistości. Każdy dzień był jak klatka, z której nie potrafił się wydostać. Czas płynął w dziwnych, niespójnych rytmach. Jedne dni trwały wieczność, a inne mijały w ułamku sekundy. Mgła wypełniała jego myśli, a szeptane głosy, które słyszał nocą, stawały się coraz bardziej wyraźne. Początkowo starał się ignorować to, co działo się wokół niego. Chodził po schronisku, przeszukiwał każdy zakamarek, próbując znaleźć jakieś racjonalne wytłumaczenie. Ale niczego nie znalazł. Wszystko, co odkrywał, to zamknięte drzwi, stare fotografie, czy te nieszczęsne zapiski, tylko podsycało to jego niepokój. Pewnego wieczoru, gdy usiadł przy stole w głównej sali, zauważył, że jego odbicie w szybie wydaje się dziwnie zniekształcone. Podniósł latarkę, by się przyjrzeć, ale zobaczył coś, co sprawiło, że serce zamarło mu w piersi. W odbiciu za jego plecami stała sylwetka. Odwrócił się gwałtownie, ale nikogo tam nie było. Tego samego dnia zaczął zauważać zmiany w swoim wyglądzie. Oczy wydawały się zapadnięte, skóra była blada, jakby ktoś wysysał z niego życie. Czuł się coraz bardziej wycieńczony, mimo że jadł i pił normalnie. To miejsce mnie niszczy, pomyślał wyczerpany Scott. Noce były najgorsze. Scott leżał na łóżku, słysząc kroki na korytarzu, mimo że drzwi były zamknięte. Kiedy otwierał oczy, widział cienie poruszające się po suficie, jakby tańczyły w rytm niesłyszalnej muzyki. Nie wiedział już, czy to jego umysł płata mu figle, czy coś naprawdę z nim jest. Po kilku dniach Scott zrozumiał, że traci nad sobą kontrolę. Zaczął mówić do siebie, powtarzając słowa, które słyszał w szeptach. Nie wyjdziesz stąd. Nikt nie wychodzi. Gdy próbował pisać w swoim notatniku, słowa na papierze zmieniały się w dziwne, niezrozumiałe znaki. Ostatecznie przestał jeść. Każdy kęs wydawał mu się mdły. Każdy łyk wody przypominał smak metalu. Jego ciało było wycieńczone, a umysł jeszcze bardziej.
Pewnego dnia obudził się z myślą, że to miejsce nie pozwoli mu odejść. Nie było ucieczki, a jedynym wyjściem była rezygnacja. Scott spędził godzinę, przygotowując się do swojej decyzji. Znalazł stary sznur w jednej z szaf i przewiesił go przez belkę w głównej sali. Gdy wszystko było gotowe, stanął na krześle. To jedyny sposób, żeby się stąd wydostać. Szepnął do siebie, czując zimny dotyk liny na swojej skórze. Nagle coś go zatrzymało. Usłyszał swoje imię. Nie był to jednak cichy, szeptany głos, do którego już przywykł. To było donośne, wyraźne wołanie. Rozejrzał się po sali, ale nikogo nie zobaczył. Głos jednak nie ustawał. Powtarzał jego imię raz za razem, coraz głośniej, coraz bardziej natarczywie. Krzesło przewróciło się, ale Scott w ostatnim momencie złapał linę i zawisł nad podłogą, próbując zaczerpnąć powietrza. Upadł na ziemię, dławiąc się i kaszląc. Głos ucichł, a Scott, leżąc na podłodze, zrozumiał, że miejsce to nie pozwoli mu odejść, nawet w ten sposób. Scott siedział na podłodze głównej sali, otoczony ciszą, która była cięższa niż zwykle. W jego rękach znajdował się karnister z benzyną, który znalazł w jednym z pomieszczeń gospodarczych. Ogień, pomyślał, mógł być jedynym sposobem na zakończenie tego koszmaru. Jeśli zniszczy schronisko, może w końcu przerwie jego cykl i uwolni się. Zanim zaczął działać, ogarnęło go dziwne poczucie spokoju. Może to był koniec, którego szukał? Może wreszcie odzyska kontrolę. Wstał powoli, rozlewając benzynę na drewniane podłogi i po schodach. Każdy ruch wydawał się być częścią jakiegoś rytuału, który musiał wykonać. W głowie wciąż brzmiały szeptane głosy, teraz wyraźniejsze i bardziej uporczywe. Nie rób tego. Nie uciekniesz. Scott zacisnął zęby, ignorując je. W końcu zapalił zapałkę i rzucił ją na plamę benzyny. Ogień rozprzestrzenił się błyskawicznie, pochłaniając stare drewno i przesiąknięte wilgocią ściany. Scott stał na zewnątrz, obserwując, jak płomienie liżą dach, a czarny dym unosi się w niebo. Mgła jakby w odpowiedzi zaczęła się cofać. Przez chwilę wydawało się, że wszystko naprawdę się skończyło. Ale w nocy coś było nie tak. Scott obudził się, pocąc się i czując, że coś jest nie w porządku. Gdy otworzył oczy, zobaczył znajome wnętrze, nienaruszone ściany schroniska, łóżko, w którym spał każdej nocy i zimne światło księżyca wpadające przez okno. Ogień, który widział, wydawał się jedynie snem. Przerażony Scott usiadł na łóżku, próbując zebrać myśli. Na jego rękach wciąż widniały ślady sadzy, jak dowód na to, co zrobił. Ale schronisko było nietknięte. Słyszał coś innego, delikatny chichot, który zdawał się dochodzić ze wszystkich stron. To miejsce mnie nie puści. Wyszeptał do siebie, a w jego głosie słychać było desperację.
Następnego dnia postanowił spróbować ponownie. Wrócił do pomieszczenia gospodarczego, znalazł kolejny karnister benzyny i tym razem dokładniej zalał cały budynek. Rozpoczął od podłogi, przeszedł do schodów i na koniec oblał dach, wspinając się po zewnętrznej drabinie. Zanim zapalił zapałkę, spojrzał na schronisko jeszcze raz. Jeśli zginę, przynajmniej was zabiorę ze sobą. Wyszeptał, odnosząc się do szeptów, które już dawno przestały udawać cokolwiek ludzkiego. Ogień wybuchł z jeszcze większą siłą niż poprzednio. Tym razem Scott nie wyszedł na zewnątrz. Stał w środku, obserwując, jak płomienie otaczają go z każdej strony. Wiedział, że to musi być koniec. Czuł ból, ale był to ból, który wydawał się wyzwoleniem. W ostatnich chwilach usłyszał coś, co przypominało ludzkie głosy, krzyki, które zdawały się pochodzić z wnętrza ognia. Czy to byli ci, którzy zostali tu wcześniej? A może to była jego własna świadomość rozpadająca się na kawałki? Nie miało to już znaczenia. Kilka miesięcy później. Młody mężczyzna, którego ciekawość zaprowadziła w góry, odkrył coś dziwnego. Na polanie, gdzie wskazywała jego mapa, powinien znajdować się stary budynek. Zamiast tego znalazł osmolone szczątki schroniska, zaledwie kilka ścian i nadpalone deski. Przeszukując ruiny, natknął się na coś jeszcze bardziej makabrycznego. Na środku pogorzeliska, w pozycji siedzącej, znajdowały się szczątki człowieka, spalony szkielet, którego dłonie trzymały resztki zardzewiałego klucza. Mężczyzna cofnął się przerażony, ale coś go zatrzymało. Za sobą usłyszał cichy, ale wyraźny szept.
Uciekaj stąd. Nie czas na ciebie.
Kiedy się odwrócił, mgła zaczęła gęstnieć. Scenariusz Damian Walaszczyk. Czytał Marcello.